Siedząc w barze, myślę sobie tak: dokąd pójdzie człowiek, gdy zostanie sam? Czasem rano budzisz mnie, wstawaj, już jest dzień. Lecz ja leżę w łóżku, mówię, mi się nie chce. Zawsze w oczy wieje wiatr, chociaż wciąż pracuję. Chciałbym móc zmienić to, już to. Zawsze w oczy wieje wiatr, chociaż wciąż pracuję. Chciałbym móc zmienić to już. Coś mi brakuje, coś mi wciąż brakuje.
Grzegorz Świączak, klub motocyklowy Troopers of Highways MC Poland.
Po raz kolejny MOTOSERCE.
Po raz kolejny MOTOSERCE, po raz szósty MOTOSERCE, można powiedzieć.
Wow, to już, nie doliczyłbym się.
Szybko to poszło, jak wczoraj był pierwszy raz, także jesteśmy już szósty raz. Ogólnopolska akcja, jak Państwo pewnie pamiętacie, w zeszłym roku i wcześniej, i wcześniej. Dziś udało nam się zebrać już 17,1 litra krwi. To jeżeli chodzi o Kędzierzyn, w Krapkowicach mieliśmy MOTOSERCE troszeczkę wcześniej, tam jest 25 litrów krwi. Ogólnie 76 miast, ponad 14 tysięcy litrów zebranej krwi w całej Polsce przez 5 edycji.
Oczywiście to nie tylko i wyłącznie MOTOSERCE, czyli zbieranie krwi dla osób jej potrzebujących, ale również atrakcje wszelkiego rodzaju, łącznie z występami ciekawych zespołów muzycznych.
W tym roku udało nam się razem z Miejskim Zakładem Komunikacji połączyć te dwie imprezy, stworzyć jeden wielki organizm, czyli dzisiaj mamy tak naprawdę dwa święta, 45 lat powstania naszych tutaj linii autobusowych, no i oraz szósta edycja Motoserca. Przy okazji mogliśmy zagwarantować więcej atrakcji, przede wszystkim cztery fajne zespoły. Na wieczór zapowiedziany jest zespół syna oczywiście świętej pamięci już Rysia Riedla, także może być ciekawie. Mamy skakańce, mamy symulatory, mamy...
Mamy symulatory, to od razu powiedzmy, czego symulatory.
To jest symulator z jakiegoś takiego większego samochodu ciężarowego oraz autobusu, a drugi no, daje nam szansę zobaczyć, jak to jest w momencie, nie daj Boże, oczywiście nikomu nie życzę, wywrotki samochodem. Czyli dosyć ciekawa sprawa, że na naturalny sposób możemy się przekonać, jak ten świat się obraca do góry nogami. Nie życzę oczywiście nikomu na drodze, ale tutaj śmiało zapraszam.
Obok tego samochodu stoją piękne kabriolety.
Piękne kabriolety i piękne dwa autobusy. Amerykański gimbus szkolny oraz brytyjski, londyński w zasadzie autobus czerwony.
Przyjechały do nas pod Warszawy z takiego super muzeum. Te trzy samochody amerykańskie to jest tylko malutka część tego muzeum. Tam ponoć stoi T-34, który był w Czterech Pancernych nagrywany, także warto zajrzeć na stronę Miejskiego Zakładu Komunikacji, zobaczyć, gdzie to muzeum jest. Jest ponoć nieprawdopodobne, jeżeli chodzi o ilość starych właśnie modeli, militariów, także tak z ciekawości ten czerwony autobus 12 godzin jechał do nas z Warszawy. 40 na godzinę, słuchajcie, dał radę.
A teraz jest niebywałą atrakcją, jest oblegany przez tych, którzy chcą sobie pojechać tym autobusem po mieście.
Wspólnie z współorganizatorem, czyli Miejskim Zakładem Komunikacji, jesteśmy zaskoczeni, że jest tak duże zapotrzebowanie. Spodziewaliśmy się w pierwszej fazie, że to będzie tylko jeden, dwa przejazdy i ludzie siądą na browara, a okazuje się, że nie, jednak jeżdżą po naszym Londynie kędzierzyńskim i się cieszą. Bardzo fajnie. Zapraszam zresztą też telewizję TVM na pokład tego czerwonego.
Tak samo jak ty, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni zostawiłem tam. Gdyś ujdę chciał, a myślę z wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień.